Sister Location wyszło. Five Nights at Freddy's pięć. Let's go!
It seems that you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
Dzięki!
One moment. Welcome, Eggs Benedict. Let's give her some motivation. Press the red button now to administer a controlled shock.
O nie! O nie!
Maybe that will put the spring back in her step.
O nie, my będziemy je torturować, to się nie skończy dobrze.
Now view the window to your right.
Nie wiesz, z czym zadzierasz!
This is the...
O nie! Ch- chyba się troszeczkę posiusiałem. A, no, nie, nie jest, nie, to nie jest dobry pomysł, nie.
It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible.
Zamknij mordę! Miałeś się wyłączyć! Co jest nie tak?
I don't recognize you. You are new.
Aha.
I'm curious what events would lead a person to want to spend their nights in a place like this.
E, kryzys?
Willingly.
Tłuste. E, tak, wszystko jest całkowicie w porządku. Wmawiajmy to sobie wszyscy. O!
Proceed forward to reach the part.
Ej, kurwa! No lisiasta. Widzę, że... że twój braciszek, twój kuzyn macie wiele wspólnego. What? O! No kurwa! Eee.
It seems you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you. Thank you for selecting Casual Bongos.
Autokorekta w pigułce.
Proceed forward to reach the parts and service room.
Próbowałem! A Foxy daj za... Foxy zawsze jest tym naj, najgorszym skurczybykiem. Jezu.
Good job.
Czy to oznacza, że o... Baby cały czas robiła mnie w... Sympatyczny z ciebie robocik, ale... Cofam moje słowa! Wszystkie! Bądź tu miły. What? A co to jest? Co to jest? Co to jest? To są te mini-riny. O nie, to są te mini-riny. O Jezu, to, to jest jak jakieś robaki, pająki, cokolwiek. O!
Z jakiej dupy? Eee, nienawidzę tej gry. Spodziewałem się, że tak będzie. Nie, zajebista gra, ale nienawidzę. Uwielbiam, ale nienawidzę. To jest, to jest klasyk. Valora urocze dziecki, a czyje to? Myślę, że Freddy to byłby zdruzgotany, posiadając takie rodzeństwo. Boże, rodzeństwo. A? Potomstwo. Tego słowa szukałem. W dupę! Perfekt, normalnie hair. No już nie Elvis, już nie, no bo jumpscary zabiły Elvisa. Wszystko na czerwono pewnie. Czerwony to kolor rozkoszy i miłości. Ja temu czemuś też chcę dać miłość. Z podłogą. Baby, what the fuck? Nie! O! Jest! Jest! Moi sąsiedzi mnie bardzo zabiją! O, hello!
I demand the
Exotic butters.